Elo, elo, mordeczki. Dzisiaj sobie zagramy w My Singing Monsters. Akurat jadę z mamą do domu, bo jestem już po szkole. I po świetlicy. Więc sobie pogramy w My Singing Monsters. Pogramy sobie tak, pogramy. Więc pogramy sobie w My Singing Monsters. I co mi tutaj on tutaj mówi? Jakieś tam. A, dawno nie grałem. Dobra, 800. Aha, aha. I mówiłem wam, że właśnie i mówiłem wam, że mam właśnie już po innych skinach. No sorry, no kiedyś grałem w tą grę. Nie da się włączyć nowej gry. Nie wiem. Sorry, no.
Może i się da.
Może jeszcze da.
Na innym koncie.
Na innych kontach. Ech, na szczęście nie wiem, czy można tak zrobić. O, dodali coś nowego, można sobie zmieniać. Okej, okej. Mam też inne wyspy. Ile ja mam forsy w ogóle? Nieważne. Okej. Coś na tej wyspie mam zrobić. Ciekawe co. Jest coś takiego. Mhm. Co mi? Co? Blue, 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 blue. Kręci się, kręci, kręci. Oby skrzynka, tak, skrzynka. Jest! Skrzynka! Mamo! Trafiła mi się rzadka rzecz. Skrzynka!
Dobra.
Ciekawe, co ja mam. Przeczytasz?
20 reliks.
20 reliksów. O! Coś takiego. Coś takiego.
Jakieś rzadkie rzeczy.
Okej. Okej, okej.
Relikty, jakieś artefakty.
Przełożę gdzie indziej. Tutaj, mam 82. I 17 gwiazdek i 8 kluczy.
Mhm. Dobra. A więc kupimy sobie coś w sklepie. Może takie monsterki. Monsterki. O, widzę, że dodali nowe. Dodali nowe monsterki. Monsterki dodali nowe. O! Na zwykłej wyspie potrzebuję go bardzo. Nie, co to ja robię? Urodzin jeszcze za chwilę. Dobra, ja już muszę kończyć, bo już jesteśmy pod domem. A więc pa, moi kochani, pa, pa!